Witam serdecznie. Jest 3 maja. Dzisiaj świątecznie, tak, konstytucyjnie, więc taki dzień <clears throat> podniosły jakby dla naszego państwa. Słuchajcie, jesteśmy na pasiece. Pszczoły dzisiaj dają takiego czadu, że to jest głowa mała. Pogoda wyszła, jest chłodnawo, ten wiaterek jest chłodnawy, tak? Ale ogólnie jest dość, jak widać, dość przyjaźnie dla pszczół. Muszę walczyć troszeczkę z tym słoneczkiem. Oczywiście znowu. Powiedzmy, że będziemy sobie nagrywać tak na stałe i zobaczymy, jak to wyjdzie, ale naprawdę, słuchajcie, patrzcie. Pszczoły dzisiaj oszalały, tak? Wczoraj padał cały dzień deszcz i nic specjalnego nie mogło się z nimi wydarzać, tak? Były cały dzień, całą dobę były pochowane. O, ale tu co się wyprawia. <laughs> I to jest za każdym dniem, kiedy jest taka pogoda, to te takie godziny usilne lotu, to wygląda coś takiego. Ja dzisiaj miałem zamiar coś grzebnąć do pszczół, tak? Tak delikatnie oczywiście, żeby znowu po tej ramce coś dodać i tak dalej, żeby tak jak ja to buduję sobie, to żeby sobie to budować cały czas. Ale niestety, no o, tu co się wyprawia dzisiaj. Patrzcie. Naprawdę, nie? W połączeniu z tym momentem oblotowym jakby i tak dalej, to dzieje się niezły jazgot na pasiece. Tak, tu coraz bardziej szykuję. Za chwilę będziemy sobie dalej szykować. Wczoraj trochę rameczek poszło, tak? Ten stół według mnie na razie sobie zostanie, bo jak go dotknę, to on już się rozsypie. <laughs> Więc będzie taką moją bazą. A tu będziemy mieć wszędzie już pszczoły, nie? Tu będziemy mieli prawdopodobnie odwrócone tak jak mam tu, żeby można było swobodnie sobie chodzić. A tu już, nie? Zaczną się inne pszczoły. Tak, i tu będziemy wchodzić. Tu będzie rządek pszczół aż dotąd. Tu, nie? Między tymi drzewami, żeby te drzewa, nic im żeby się nie stało. No i potem tam pójdzie rządek, tak? I jako trzeci jeszcze, no to tych dokoptujemy, tak? Dodatkowo te miejsca, co tutaj, to naprawdę, słuchajcie, dokoptujemy. Dzisiaj już sobie myślę tak, z czego sobie porobić stojaczki, bo to jest ważne, tak? Żeby były porządne, dobre stojaczki porobione. A Wielkopolski będziemy tu upychać, nie? W tą górę. Muszę sobie tych skrzynek jeszcze dowieść. Mi się bardzo dobrze stawia na tych skrzynkach od piwa. To jest przewiew od spodu, tak? Nic specjalnego się nie dzieje, nie jest to drewniane, więc nie chłonie wody. Mi się te skrzynki bardzo podobają od browara. To są ogólnie bardzo stare skrzynki od jakiejś wody, tak? Bardzo, bardzo stare. No ale to już nie ma znaczenia. Jakie? Ważne, że w tej wersji od piwa.
To one są super. Słuchajcie, jazgot jest niezmierny. Ja, o jeny, ale tu się, zobaczcie, co tu się wyprawia. Ulala, nie? Ale teraz to się wyprawia. Nie wiadomo, <laughs> coś tu się chyba tym pszczołom pomyliło. Nie? Na serio. Czym dalej w las, tym naprawdę jest ogrom. Ogrom. Tam co się w ogóle dzieje. Teraz zamknąłem tutaj ten bokim, to one wszystkie wylotkiem. O masakra. Jak Boga kocham, ja w życiu nie miałem czegoś takiego z pszczołami. Nie, te pszczoły naprawdę pędzą. Słuchajcie, byłem na tej pasiece hospicjum. Tak, no to w jednym, tym wielkoruskim, to te mateczniki zrobiły później, więc zdążyłem wyciąć mateczniki, zanim coś się wygryzło. Niestety w tym ulu, co te żółte miałem, włoskie, no to one zaczęły szybko robić mateczniki i ja się trochę spóźniłem i tam się coś powygryzało i ja coś tam pokosiłem, ale nie udało mi się znaleźć tej matki niestety. Nie wiem, ale łaziła i zgryzała inne mateczniki, więc coś tam się wyprawia, tak? Później może zrobię wzgląd, to znowu i ją złapię wtedy. Nie, bo żeby się nie unasieniła Franca. Było niepogodnie, więc nie miałem jakby okazji, żeby w pełni se pójść i to porobić, a mogłem, nie? Nawet w deszczu pójść, ale tam. To i tak mam jakieś ruchy do wykonania. Teraz tam poskładamy do kupy, ale w tych dwóch ulikach, no niestety na pszczole wygryzającej się nadal jest waroza. I tam jest widoczna ona, więc ja teraz dzisiaj pojadę i tam skroplimy z płytki po 20 ml na ul. Tam są już resztki czerwiu, też ten czerw ostateczny to się już wygryza wszystko, więc zaraz to się wygryzie. No i tam pod koniec tego tygodnia będziemy to zrzucać na ten ulik po środku. Tam na sadzie na pewno nie ma takiego <laughs> szału jak tu, na pewno nie. Nie? Tam jest dużo chłodniej, ten wiatr przewiewa te ule. Tutaj to wszystko stoi w takim zaciszu, jak zwykle, jak w pokoju, nie? Więc taka jest historia. I te pszczoły dzisiaj naprawdę polatają tutaj. Miałem dzisiaj coś zerkać, ale chyba nie będę im przeszkadzał. Muszę pasiekę hospicjum przygotować, tam trzeba zrobić te kwasy z płytki, trzeba. I to dzisiaj to zrobię i to potem dopiero będziemy to łączyć, żeby na tą małą rodzinkę nie wsypać warozy, nie? O ja, nie, mówię, jakieś przygody z tymi pszczołami. No ale ja się z tym uporam i już będzie wszystko w porządku, tak?
I później będziemy walczyć tutaj dalej. Tutaj ja nie widzę, żeby coś słabło. Tutaj się dzieje coraz lepiej. Po tych pszczołach patrzę. No ale to wszystko zależy, co się dzieje w tych ulach, tak? Ten deszcz popadał wczorajszy dzień cały, więc ta roślinność naprawdę teraz daje czadu. Mogłoby być oczywiście trochę cieplej jak zwykle, ale nie jest źle. Nie? Te pszczoły widać, że sobie radzą bardzo dobrze. Pasieka tętni i huczy. Może później coś zerknę do tych rodzin, które są już rozrzucone, tak jak tutaj jest wieżyczka. Ale ogólnie to chyba nic nie będę dzisiaj robił tak przy pszczołach, raczej zajmę się przygotowywaniem dalszym pasieki, a po prostu w tygodniu, tam nie wiem, środa, czwartek, coś takiego. Jak będzie pogoda, to przyjdziemy tu do pszczół, wtedy znowu zaliczymy hospicjum i tam już będziemy łączyć o poranku, że zrobimy sobie jeden dzień cały pszczołowania na maksa. Tylko tam czekam, żeby się ten czerw cały wygryzł, nie? Żeby tą pszczołę już zrzucić młodą. Tutaj w tym uliku ona tam mnie dopomoże bardzo ładnie. I tam zrobimy całkiem ciekawą rodzinkę z tego wszystkiego. A tutaj trzeba będzie podjechać, no i popatrzeć, tak? Podokładać już ramki, trzeba będzie budować coraz więcej w ulach te góry, tak? Co teraz chciałem powiedzieć, bardzo ciekawą rzecz, że jak one będą tu miały ten czerw, tu zrobią tą miodnię, to tu jest szansa na pyłkowo, na pierzgowo. Więc w momencie, kiedy ja będę stąd robił tu rotację, to ja będę mógł ukraść jakieś ramki z pierzgą, nie? I no, będę mógł je wrzucić w zamrażarkę. No i to da ten efekt, rezultat, tak, że będziemy najzwyczajniej, przemrozimy, a później będę mógł sobie wychromolić i mieć pierzgę, tak? Normalnie w słoiczkach. No ale to musi ten rok być taki, żeby tą skrzynkę mi teraz załadowały coś pierzgą, tak? Że w momencie tej rotacji ja będę mógł sobie ukraść coś. To też jest, uważam, ważne. Te mocniejsze rodziny, co już tak przeglądaliśmy i tak dalej, to już miały tutaj trochę pierzgi, nie? Więc są szanse, że tutaj po prostu zdarzą się całe ramki w tej pierzdze. Tak? Bo pod tym czerwiem one układają tą pierzgę, nie? Więc to są szanse na to w tym roku. I to, że jest właśnie chłodnawo i tak dalej, i tak dalej, to będzie nosić ten rezultat, że one będą nosić bardzo dużo pierzgi, tak? I będzie szansa na w tym roku być może, żeby ukraść takie ramki. Ja tak pyłku to nie bardzo zbieram, bardziej się czaję, że zdarzy mi się rok taki ładny pierzgowy, nie? Że będę miał całe ramki z pierzgą. W tym momencie właśnie ten motyw rotacji, on właśnie pozwala na to, że możemy takie ramki wychwycić i wybrać. Tak? I to też jest właśnie fajne.
Pszczoły naprawdę, ja nie wiem, czy one w tej chwili trochę nie wracają, bo tak jakby chciało coś pokropić. Ta pogoda nadal jest trochę zmienna i w ogóle, ale widzę, że pszczoły to wykorzystują bardzo, bardzo ładnie. No i to jest chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć na dzisiejszy dzień, jeśli chodzi o pasiekę. Na przegląd jeszcze poczekamy ze 2-3 dni, wtedy dopiero wpadniemy, tak? Mam nadzieję, że te rodziny, które jeszcze nic ze sobą nie zrobiły, że jeszcze nic nie pobudowały, to już coś zaczną, bo to już najwyższy czas, nie? A jak już one w tej chwili przy tym moim podglądzie nie będą miały czegoś pobudowanego, no to już ewidentnie takie rodziny będą na tej karteczce żółtej będą już odznaczone. Nie? Że one nie, że one nie, że one, to nic ciekawego z nimi nie będzie robione. Ewentualnie przyniosą ten miód do momentu końca rzepaku, a później będą zrzucane na wieżę obok. Nie? I one jeszcze tam dopomogą. W okresie tym takim jakby akacjowym. Tak, w tym roku faktycznie te pszczoły takie są w tych ulach i tak one tutaj ładują po wylotku, że w przyszłym roku, jeśli coś takiego będzie, to przymontuję im tą siateczkę budowlaną, bo widzę, że normalnie na trawie w ogóle te pszczoły się ogarną i w ogóle one tam powlatują, ale by miały trochę łatwiej, tak? Ja nie myślałem, że takie pszczoły będę miał pierdutne. Ja teraz nie będę latał z jakimiś siatkami w ogóle, ale no, prawda jest taka, że widzę, że one się wnet nie mieszczą, tak? W ten moment szczególnie oblotu. Tutaj ładują przez ścianę, to ich tak nie widać. Ale widzę, o, w tym uliku bardzo się zrobiło ładnie, nie? A to nieduża rodzinka, poszła do zimy. Te też tutaj. Fajnie. Jest super. Pasieka coraz bardziej się rozwija i to było to wszystko. Życzę miłego dnia. Mimo tego, że właśnie niekoniecznie jest jakaś pogoda zabójczo piękna. A tu chciałem wam pokazać na kilka sadzonek. Jedna mi się, widzę, tu przyjęła. Muszę ją sobie tutaj ładnie jakoś podłożyć i zachować, żeby się jej krzywda nie stała. To jest taki wilczomlecz. To się zrobi krzak pokroju porzeczki z takimi miękkimi łodygami i tak dalej, ale on pięknie kwitnie i on pięknie kwitnie przez cały sezon i pięknie jego pszczoły latają. Bardzo, bardzo usilnie, więc bardzo fajna roślinka. Ja tu przyniosłem kilka tych odnóżek. Tu widzę, coś mi rośnie, tak? Więc on jak mi się rozrośnie, to ja będę go rozpładniał i robił z niego też takie zagajniki, bo to naprawdę jest bardzo dobre, ja uważam, dla pszczół, właśnie z tego względu, że to <clears throat> jest bardzo duży krzak i ma bardzo dużo kwiatu i ten kwiat jest fajny i te pszczoły naprawdę na nim lubią. Tak, ja to widziałem, to z ogrodu przytaszczyłem. <laughs> I to jest jakiś wilczomlecz, jakiś duży, dziwny, nie nasz. Nie? I to było to wszystko. I życzę miłego dnia.